Czy wiesz, że jeszcze w 1850 roku wśród najczęstszych przyczyn zgonu na drugim oraz trzecim miejscu można było znaleźć biegunkę oraz cholerę? Chorób, których dziś na liście najczęstszych przyczyn zgonu w XXI wieku próżno szukać. Zastanawiasz się, skąd tak wysoka pozycja tych problemów w owych czasach? A stąd, że powoduje ona odwodnienie. Odwodnienie, które było śmiertelne wtedy i może być śmiertelne również dzisiaj. Osoby, które doświadczały wielodniowej biegunki spowodowanej cholerą lub też innym zakażeniem, bardzo często umierały mimo tego, że były nawadniane. Zastanawiasz się, jak to możliwe? Zapraszam Cię do oglądania dzisiejszego materiału. O tym, że nawodnienie jest bardzo ważne, wiemy dzisiaj prawdopodobnie wszyscy. Alarmuje o tym telewizja, alarmuje o tym internet oraz gazety, dlatego ciężko, aby komuś uszło uwadze to, że trzeba się prawidłowo nawadniać. Wiele osób jednak nie traktuje tych informacji zbyt poważnie, ponieważ wydaje im się, że ewentualne odwodnienie może skutkować jedynie jakimś tam gorszym samopoczuciem lub niegroźnymi dla zdrowia problemami. Mało z tych osób zdaje sobie jednak sprawę, że jeszcze kilkadziesiąt lat temu takie błahostki jak dzisiaj były nie do pomyślenia, ponieważ odwodnienie bardzo często skutkowało śmiercią. Dlaczego tak się działo i dlaczego osoby, które w tamtych czasach były nawadniane intensywnie podczas choroby, umierały nawet szybciej niż osoby, które nie były nawadniane w ogóle? Działo się tak dlatego, że w tym wszystkim nie chodzi tylko o wodę, ale również o minerały. Intensywne nawadnianie wodą, szczególnie wodą, która nie ma zbyt wielu minerałów, prowadzi do spadku ilości sodu w krwi, a to może być dla nas śmiertelnie niebezpieczne. Hiponatremia może doprowadzić nawet do naszej śmierci. I to właśnie dlatego, jeśli dzisiaj z jakiejś przyczyny traficie do szpitala, nie dostaniecie wody źródlanej do picia, lecz dostaniecie kroplówkę z solą fizjologiczną, elektrolitami lub też dodatkiem glukozy. W każdym razie nigdy nie będzie to zwykła źródlana woda, a zawsze będzie to specjalna mieszanka, która ma zapewnić odpowiednie nawodnienie. Sama woda, czysta woda może doprowadzić do naszej śmierci. Wiem, że to paradoksalne i dla wielu osób może być zaskoczeniem, ale tak naprawdę to działa. Dlatego nasz organizm do tego, żeby woda nas prawidłowo nawadniała, potrzebuje też minerałów. Wśród tych minerałów na pierwsze miejsce wysuwa się sód, pochodzący z soli, bez którego tak naprawdę będziemy mieli ogromne problemy i bez którego nie jesteśmy w stanie prawidłowo nawodnić organizmu. Tak, tak, moi drodzy, to ten sód pochodzący z soli, którą używamy w solniczce i którą nas tak często i bardzo mocno się straszy. Okazuje się, że zalecenia, które wiele instytutów wysuwa, mówiące o konieczności Podaży soli w diecie do poniżej 5 gramów na dobę może okazać się dla wielu osób wręcz śmiertelne. Z tego względu, że szczególnie w okresach letnich, które teraz nadchodzą, tak niska podaż sodu może powodować do niedoboru sodu w naszym organizmie, szczególnie kiedy następuje jego zwiększona utrata wraz z potem, która naturalnie występuje, kiedy jest cieplej. I tak niska podaż sodu może doprowadzić znowu do zbyt niskiego poziomu sodu w naszej krwi, a to może być śmiertelne. Dzisiejsze najnowsze badania pokazują, że dorosły, zdrowy człowiek potrzebuje pomiędzy 2,5 a 6 grama sodu w trakcie dnia, aby się dobrze czuć. Dawki poniżej oraz powyżej tego były w badaniach szkodliwe i powodowały gorsze samopoczucie lub jakieś poważniejsze problemy u osób, które przyjmowały takie dawki. W jednym gramie soli znajduje się zaledwie 40% sodu, a więc 0,4 grama sodu. W ten sposób możecie bardzo prosto obliczyć sobie, ile sodu dostarczacie w trakcie dnia, spożywając daną ilość soli, i możecie też sprawdzić, ile sodu dostarczycie, spożywając te zalecane 5 gramów soli. Jeśli mam być z Wami szczery, to wydaje się, że szczególnie w okresie, który nadchodzi, czyli bardzo gorącym okresie, trochę zbyt mało. Nawet badania, które potwierdzają, że zmniejszenie podaży soli w diecie powoduje spadek ciśnienia krwi, raczej pokazują, że jest to spadek o tak niskiej wartości, który niesie za sobą przy okazji tak duże ryzyko, na przykład chorób układu sercowo-naczyniowego, czyli różnego rodzaju udarów, zawałów, etc., że prawdopodobnie nie jest to gra warta świeczki i nie jest to droga w tą stronę. Czyli fakt, że odcięcie podaży sodu z diety nieco obniża poziom ciśnienia krwi, nie oznacza, że to jest przyczyną tego nadciśnienia i nie oznacza to, że jest to dobre rozwiązanie, bo jeśli mimo wszystko spadnie nam nieco, naprawdę niewiele ciśnienie krwi, to jednak może to odbić się na innych problemach, na innych aspektach naszego życia i to pokazują na dzisiaj badania naukowe. Dlatego zalecenie mówiące o spożywaniu poniżej 5 gramów soli w trakcie dnia jest po prostu na dzień dzisiejszy błędem. I pomijając pewne osoby, które genetycznie, faktycznie powinny spożywać nieco mniej soli, ponieważ są genetycznie uwarunkowane do tego, że źle reagują na nadmierną podaż sodu, a może nawet nie nadmierną, tylko jakąkolwiek większą ilość sodu, to jednak zdecydowana większość osób, szczególnie w okresie letnim, który nadchodzi, powinna spożywać więcej soli. Czyli wiemy już, że aby się prawidłowo nawodnić, musimy w trakcie dnia spożyć trochę sodu, trochę soli. Używając jej do posiłków, czy też do różnego rodzaju napojów, nie powinno być z tym problemów. Inną sprawą jest to, czym się nawadniać, a więc drugą część tego filmu poświęcimy temu, czym się najlepiej nawadniać, co mówią na ten temat badania naukowe, co jest najłatwiej dostępne i jak sobie z tym wszystkim radzić. Bardzo częstym błędem, o którym moim zdaniem warto w tym filmie powiedzieć, jest picie zwykłej wody źródlanej. Jak już powiedziałem wcześniej, Z pewnych powodów, jeśli traficie do szpitala, takiej wody źródlanej raczej nie uraczycie. Dzieje się tak dlatego, że taka woda, szczególnie jeśli ograniczamy podaż sodu w trakcie dnia oraz innych elektrolitów nie dostarczymy wraz z dietą, może powodować tak naprawdę stan, w którym nasz organizm nie będzie nawodniony, a wręcz spowoduje obniżenie poziomu sodu w organizmie, co może być dla nas niebezpieczne. Dlatego zdecydowanie radzę, szczególnie w okresach letnich, wybierać wody średnio i wysoko mineralizowane, a nie wodę źródlaną. Jeśli już chcemy wybrać wodę źródlaną, to zadbajmy o to, by w naszej diecie było więcej potasu i magnezu oraz sodu, a być może skuśmy się nawet na to, żeby dodawać do swojej wody sól lub elektrolity. Teraz na ekranie pewna niespodzianka, którą dla Was przygotowałem, a mianowicie tabelka wód dostępnych w Polsce, które ja osobiście polecam i które dość często używam. W tej tabelce wymieniłem 6 różnych wód, podzieliłem je pod względem sumy składników mineralnych, które posiadają, pod względem ilości sodu, którą zawierają, pod względem ilości magnezu oraz wapnia, ponieważ to są właśnie pierwiastki, na które moim zdaniem przede wszystkim warto zwrócić uwagę. Jeśli przeanalizujecie dokładnie tą tabelkę, to okaże się, że naprawdę ciężko wskazać faworyta. Jeśli sprawdzimy każdą z wód po kolei pod każdym z tych wymienionych aspektów, to okaże się, że jedna z nich ma najwięcej magnezu, inna sodu, jeszcze inna ma ogólnie najwięcej składników mineralnych. I jest to też bardzo zależne od tego, jakie mamy potrzeby. Czy mamy dietę bogatą w magnez, czy używamy dużo soli w trakcie dnia, etc., etc. Dlatego ta tabelka nie jest numeryczna, ta tabelka nie pokazuje, która z tych wód jest najlepsza. To raczej cała szóstka uważam, że jest naprawdę dobrej jakości wodą i warto którąś z nich sobie w takim okresie wybrać. Jeśli chcielibyście mieć tę tabelkę na swoim komputerze, to zapraszam do zapisów do mojego newslettera. Każda osoba, która się do niego zapisze, od razu dostanie na swoją skrzynkę tę tabelkę. A osoby, które już są zapisane do mojego newslettera, lepiej niech sprawdzą swoją skrzynkę, bo dzisiaj rano trafiła do Was ta tabelka. Domyślam się, że za chwilę mogą pojawić się pytania o plastik. O plastik, który faktycznie jest problemem, o plastik, który wpływa na nasz organizm i o plastik, który może wpływać na nasze hormony i na nasze zdrowie i to bardzo negatywnie. Przyznam szczerze, że jeśli mówimy o temacie wody, to jest tutaj naprawdę ciężka sprawa w tym sensie, że nie ma moim zdaniem dobrego wyboru. Czyli albo wybieramy wodę, która jest wodą źródlaną i ma niestety zdecydowanie mniej, często prawie w ogóle nie ma minerałów, albo wybieramy wodę, która jest w plastiku. Na szczęście niektóre z tych wód, które widzieliście w tej tabelce, mają też wersję szklaną, która jest nieco droższa, ale jednak. Więc dla osób, które chcą ograniczyć plastik, boją się, że tego plastiku mają zbyt dużo w swoim otoczeniu, być może mają jakieś problemy genetyczne, obciążenia, które powodują, że nadmiar hormonów, estrogenów może na nich wpływać negatywnie, wtedy warto poszukać takich szklanych zamienników. Niestety większość wód, która jest w szklanych butelkach, jest z reguły właśnie wodami źródlanymi, co nie jest zbyt dobre. Dlatego osobiście też czekam na to, aż wszystkie wody wysokomineralizowane będą dostępne w szkle, bo nie jestem fanem plastiku, ale z dwojga złego w mojej sytuacji wybieram taką wodę wysokomineralizowaną, a nie wodę z kranu. Mógłbym oczywiście cały film poświęcić negatywnym efektom, jakie powoduje w naszym organizmie odwodnienie, ale wydaje mi się, że większość osób, która mnie ogląda, doskonale wie, że odwodnienie jest szkodliwe, że odwodnienie może prowadzić do zwiększonego ryzyka różnego rodzaju chorób, w tym nawet nowotworów, w tym chorób układu sercowo-naczyniowego. Z tego względu, że już 2% odwodnienie powoduje u nas upośledzenie pewnych funkcji, funkcji motorycznych. Im większe odwodnienie, tym gorsza praca praktycznie każdego z układów w naszym organizmie, co potęguje automatycznie ryzyko wszystkich chorób. Mógłbym tutaj wymieniać i opisywać, w jaki sposób nawodnienie wpływa na różnorakie choroby i ich powstawanie czy szybszy rozwój, ale wydaje mi się, że lepiej poświęcić ten konkretny materiał na praktykę i wrócić do tematu tego, jak i czym się nawadniać. Jeśli też w swoim życiu spotkaliście się z informacjami na temat tego, że kawa i herbata odwadniają, to mam dla Was bardzo, bardzo dobrą wiadomość. Jest to bzdura. Badania naukowe dość jasno pokazują, że zarówno kawa, jak i herbata nie powodują absolutnie odwodnienia, a są bardzo porównywalne ze spożywaniem normalnej wody. W związku z czym, jeśli lubicie wypić sobie troszeczkę kawy, jeśli lubicie wypić sobie trochę herbaty w trakcie dnia, woda nie do końca Wam pasuje, bo znam wiele osób, które po prostu nie lubią pić zbyt dużo wody, no to dobra wiadomość jest taka, że jak najbardziej możecie nawadniać się też tymi innymi napojami, ponieważ jest to porównywalny procent nawodnienia. Przy okazji taka kawa ma naprawdę sporo polifenoli oraz magnezu, więc tego jednego z ważniejszych minerałów. Herbata również ma dużo polifenoli, także można powiedzieć, że czasami jest to nawet taka woda poziom wyżej. Oczywiście minus jest taki, że ciężko tam o sód, dlatego raczej będzie trzeba go uzupełnić w nieco inny sposób, zwykle dodając więcej soli do swoich posiłków. W opisie tego filmu znajdziecie badania, które mówią o tym właśnie, jak wśród grupy ludzi porównywano przez dobę spożywanie kawy oraz spożywanie wody i wyszło na to, że praktycznie wszystkie wyniki są równomierne i porównywalne. Podobne badania przeprowadzono kilka lat wcześniej na temat herbaty i tutaj również praktycznie identyczne efekty nawodnienia w przypadku porównania wody oraz herbaty. Prawda jest jednak taka, że badania na temat tego, że kawa odwadnia, są. Natomiast nie są to badania wiarygodne, a raczej nie są to badania, z których zostały wyciągnięte prawidłowe wnioski, ponieważ dziś już doskonale wiemy, że kawa odwadnia przez pierwsze 3-4 dni, kiedy włączymy ją do swojej diety. Czyli jeśli jesteście osobą, która do tej pory w ogóle nie piła kawy i włączycie ją do swojej diety, to przez pierwsze 3-4 dni będzie u Was występowała nasilona diureza, czyli nasilone wydalanie płynów z organizmu, co przez te 3-4 dni może doprowadzić do lekkiego odwodnienia. Natomiast po tym czasie organizm przyzwyczaja się do tej diurezy, normuje to, przestaje wydalać nadmiar wody i wtedy już kawa działa w pełni nawadniająco. Dziś to wiemy na szczęście bardzo dobrze, dlatego jeśli jesteś kawoszem, to nie musisz się niczego obawiać. Kawa działa na Ciebie Nawadniająco prawie tak samo dobrze jak woda. W 2016 roku zostało przeprowadzone niezwykle ciekawe badanie i oczywiście do niego link również znajdziecie w opisie, gdzie porównywano wiele różnych napojów w porównaniu właśnie do wody i sprawdzano, jak one nawadniają czy odwadniają organizm. Oto jakie wnioski z tego badania wyciągnięto. Otóż jak widzicie na ekranie, wszystkie z tych wymienionych tutaj napojów porównywano do zwykłej wody i większość z nich miała bardzo podobne działanie. Co ciekawe, niektóre z tych napojów miały nawet lepsze działanie. To przede wszystkim dlatego, że użyto tutaj klasycznej wody źródlanej, a nie wody mineralnej. Jestem bardzo ciekaw, jak w takim wypadku wyszłaby właśnie woda mineralna. Natomiast kiedy porównaliśmy tutaj, w tym badaniu zostało porównane zwykła woda z innymi napojami, to jak widzicie, kawa oraz herbata miały bardzo podobny współczynnik nawodnienia jak zwykła woda. Co ciekawe, najlepiej wypadło mleko, odchudzone mleko oraz tłuste mleko i bardzo dobrze oczywiście też specjalne napoje nawadniające, ale nie chodzi tutaj o napoje izotoniczne, tylko takie połączenie glukozy z elektrolitami, które można kupić w aptece. Warto wciąż jednak pamiętać, że większość z tych napojów, a więc zarówno kawa, jak i różnego rodzaju herbaty i napary, będą raczej porównywalne do wody źródlanej, a nie wody wysoko mineralizowanej, co może przyczynić się do tego, że będziemy musieli jednak uzupełnić te minerały w inny sposób, o czym należy pamiętać, bo jeśli nie to, w przypadku dużych upałów możemy mieć problem z prawidłowym nawodnieniem. Co ciekawe, jeśli przyjrzycie się temu badaniu, zimna herbata miała nieco lepszy procent nawodnienia niż ciepła herbata. Prawdopodobnie wynika to z tego, że ciepło powoduje różne przemiany w naszym organizmie, zarówno to wewnętrzne, jak i zewnętrzne. W każdym razie podejrzewam, że gdyby w tym badaniu sprawdzono też zimną kawę, również mogło wyjść to by bardzo interesująco i podejrzewam, że również nawodnienie byłoby nieco wyższe niż w przypadku zwykłej, ciepłej kawy. Dajcie znać, czy chcecie na tym kanale przepis na kawę macerowaną na zimno. Świetna rzecz, którą uwielbiam pić latem. Jeśli będziecie chcieli, to chętnie taki przepis tutaj dla Was nagram. Zostawcie komentarz na ten temat, dajcie znać, czy ma się on tutaj pojawić. Podsumowując, ile płynów w trakcie dnia powinniśmy spożywać? Jest to kwestia bardzo indywidualna, ale możemy umówić się na to, że powinniśmy spożywać pomiędzy 2 a 3 litry płynów w trakcie dnia. Warto jednak mieć z tyłu głowy to, że nie chodzi tutaj o same płyny, czyli jeśli wypijemy 3 litry źródlanej wody, to mimo wszystko tak naprawdę możemy zrobić sobie z tego więcej niekorzyści niż korzyści. Warto o tym pamiętać i uzupełniać te minerały, bo jeśli mam być szczery, to właśnie nie brak wody, nie brak jakichś tam napojów, a brak minerałów w trakcie dnia, niedobór sodu, to są częstsze przyczyny odwodnienia, które ja obserwuję u ludzi. Jeśli macie możliwość, to wybierajcie chociaż trochę wody mineralizowanej lub uzupełniajcie te minerały w inny sposób. Są one ważne, ważne dla waszego zdrowia, nie tylko na keto, ale gdziekolwiek jesteście. Nadchodzą upały, więc to dobry czas, żeby zacząć dbać o swoje nawyki jeśli chodzi o nawodnienie, i to dobry czas, żeby wdrożyć je i dbać o swoje zdrowie w ten sposób. A na koniec jeszcze ciekawostka dla osób, które powiedzą, że nie odczuwają pragnienia, bo spotykam się z tym dość często i mam na ten temat w ogóle ciekawą teorię, która być może Was zainteresuje. Otóż, tak jak w przypadku głodu, czyli kiedy przestaniemy jeść, po 2-3 dniach nasze uczucie głodu praktycznie znika, ponieważ organizm wychodzi z prostego założenia, że jeśli nie ma pożywienia w otoczeniu, bo skoro go nie jemy, no to logiczne dla organizmu jest to, że tego pożywienia nie ma, no to przestaje powodować odczuwanie głodu, bo po co, prawda? Tylko nam to przeszkadza. I podobnie sytuacja prawdopodobnie ma się w przypadku nawodnienia. A więc jeśli Wy notorycznie powodujecie u swojego organizmu odwodnienie, to on w pewnym momencie dochodzi do wniosku, że nie ma wody w otoczeniu, bo gdyby była, to przecież byście mu jej dali, to logiczne. I skoro tak, no to wyłącza troszeczkę to odczuwanie pragnienia. I zwykle u takich osób, kiedy wręcz zmuszę je, żeby przez 1 czy 2 tygodnie na siłę piły te 2 litry w trakcie dnia, to okazuje się, że nagle organizm później już sam woła o wodę, ponieważ przyzwyczai się do tej nowej, zdecydowanie zdrowszej ilości. No i cóż, ja już dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Sprawdźcie opis filmu, bo tak jak mówiłem, możecie tam zapisać się do newslettera i zyskać tą tabelkę oraz co miesiąc ciekawy, merytoryczny artykuł, który nie pojawia się nigdzie indziej. No i tam również macie moje różne kursy, webinary, ale też dostęp do mojego Instagrama, Facebooka. Serdecznie polecam. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, który motywuje mnie do tego, żeby co tydzień tutaj dla Was nagrywać ciekawy materiał. No i subskrypcji kanału, bo co czwartek się widzimy i szkoda by było to przegapić. Dzięki wielkie za dzisiaj. Cześć!